Tak, no to w takim razie zapłać mi tak z 100 tysięcy? Proszę, kochanie, to jest moje zdjęcie na pamiątkę dla ciebie. Dziękuję, a to jest twoje, to jest moje zdjęcie dla ciebie. Jutro wieczorem okradniesz bank. Może wezmę to. Nie chcę tego kraść, ale muszę. Halo, załoga, ktoś okrada bank.
Jak to? Już jedziemy.
Dobra, trzeba szybko zabezpieczyć pieniądze. O nie, co się dzieje? Dlaczego tu się pojawiły lasery? Pomocy, nie mogę się stąd wydostać. Ratunku! Halo, policja! Pomocy, ratunku! No to jakieś dziecko? Zostaw te pieniądze, trzeba je odłożyć w dobre miejsce. Ja nie chciałem obrabować banku, moja mama mnie do tego zmusiła. Mhm, jasne. Chodź, w ogóle gdzie jest ta twoja mama? Gdzie są twoi rodzice? Nie wiem, mama w apartamencie takim. Aha. A tata? Tata nie wiem, chcę do taty. Okej. Ha, ha, ha. Wreszcie się pozbyłam tego dziecka. Ciekawe, kiedy wróci do mnie z pieniędzmi. Oj, tak, już nie mogę się tego doczekać. Halo? Co znowu? Kto to? Policja? Z Fabianem? No nie. Złapali go. Dobra, muszę się uspokoić. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy pani zna tutaj tego Fabiana? Fabian, to jest twoja mama? Tak, to jest moja mama. Nie, to nie jest moje dziecko. Nie znam żadnego Fabiana. Jak to? Zapraszam. Zapraszamy za kłopot i do widzenia. Do widzenia, papa Fabianku. Nienawidzę cię. Nie odzywaj się tak do cioci. To moja mama. Cicho. Problem z głowy. Co? Dlaczego ośrodek wychowawczy dla najgorszych? Nie jestem najgorszy, tylko moja mama. Cicho.
O, dzień dobry. Dzień dobry. Widzę, że mamy chyba nowego ucznia, tak? Tak, to jest Fabian. Okradł bank. O, znaczy próbował. Zobacz, to jest pani Elżbieta Snocka, dyrektorka tego ośrodka. Proszę pani, a co to tutaj za zdjęcia? No właśnie, co to jest? A to tylko tacy aktorzy, żeby dzieci się bały i żeby były posłuszne. A, okej. Dobrze, ja już bym musiała iść, dlatego tutaj pani dyrektor powie ci, co masz robić, gdzie masz iść i tak dalej. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. No i proszę bardzo, mój następny niewolnik. Dzień dobry. To pani się nagle zrobiła taka niemiła. Ja niemiła? Nigdy w życiu. Jak będziesz mi nieposłuszny, nie będziesz się mnie słuchał, ani nie będziesz przestrzegał moich zasad, to skończysz tak jak te dzieci. To nie są aktorzy. Jak to? Pomocy! Walo, gdzie jest ta pani policjantka? Zadzwonię na policję, pani jest jakaś nienormalna. Zamknij się, bachorze. Zaraz tego pożałujesz. Tu masz mundurek, każdy musi taki nosić. Na górze masz pokój 120. Resztę już ci pokażą inni. A teraz wynocha stąd. Nie ma żadnej policji, wynoś mi się stąd. Pani dyrektor mnie uderzyła, to bolało, pomocy. Chcę do domu i do taty. O, a ty co tak lecisz do tamtego pokoju? Chyba nowy jesteś, co? Tak, jestem nowy. A co to za fajne zdjęcie? Nie, tylko nie to zdjęcie, zostaw, to mój tatuś. Patrz, twój tatuś zaraz będzie podeptany. Nie, zostaw to. Zostaw to. Jaki tchórz. To pokój 120? Tak, a kto ty jesteś? Fabian. Nie ukrywaj się przede mną, Fabian, ja jestem Oskar. Na pewno jesteś taki niemiły, tak jak ten chłopak na korytarzu. O, to na pewno Damian. On jest zawsze niemiły. Ale ja jestem miły.
Co to za zdjęcie? To mój tatuś. Aha, a ty nowy jesteś, będziemy razem mieszkać? Tak. Ty do taty. No spokojnie, możesz się do mnie przytulić, jak chcesz. Co zrobiłeś, że tu trafiłeś? O, chciałem obrabować bank. Aha, ale mnie złapali i najgorsze jest to, że ja byłem niewinny. Dlaczego? Opowiedz mi całą historię. Mhm.
Tak, no to w takim razie zapłać mi tak z 100 tysięcy. Jutro wieczorem okradniesz bank.
Ojeju, bardzo mi przykro. Chodź, jest już późno, może się położyć. Dobrze. Chodź. Tutaj śpię ja, a tu możesz spać ty. Co to jest za straszna czaszka? Boję się, nie chcę tam spać. Chcę spać tutaj. Dobrze, jak chcesz, ja mogę spać tutaj. To będzie twoje biurko, a to twoja szafa, fajnie? No fajnie, ale wolę być z rodzicami. Wiem, chodź. Dobranoc. Dobranoc. Cześć, już jest ranek. Ja całą noc płakałem. Ojeju, nie zasnąłeś nawet na chwilkę? Nie, jestem bardzo zmęczony. Ale musisz iść do szkoły. Wiem. Musisz się uspokoić. Mhm.
10 lat później.
Zostaw mnie w spokoju. Blondynka, blondynka. Zostaw mnie. Co tu się dzieje? Zostaw ją w spokoju. O, przyszedł kujon i ten bez rodziców. Ojeju, tak już ją zostawiam. Mhm. Zostaw mojego przyjaciela i Elizę. Ta, już ich zostawiam. A ty co możesz mi zrobić? Zostaw ich w spokoju. Ojeju, a co? Musisz bronić Fabianka, bo co? Bo taką słabość do rodziców, tak?
Masz
No widzisz, trudno, że twój tata cię ma gdzieś. Pewnie w ogóle cię nie kocha, wiesz. Teraz to już miarka się przebrała. Fabian, nie rób nic głupiego. No właśnie. Jeszcze jedno słowo o moim ojcu. Co ten bić się nie potrafisz? Pewnie masz tu po tym swoim głupim ojcu. Ja ci zaraz dam po moim głupim ojcu.
O, niedobrze mi jest. O, Fabian, co ty zrobiłeś? Fabian, halo, Damian, budź się. Należało mu się. O ojcu nic złego nie można mówić. Jeju. Idź go uspokoić. Chyba ty jedyna działasz, żeby on nie był taki agresywny. Ja nie wiem, wezwę pomoc. No tak. Fabian, odsuń się, bo zaraz jeszcze ciebie uderzę. Halo, pobudka. Coś ty narobił. Nie obchodzi mnie to, wiesz? O to super. A teraz wynoś się stąd. Fabian. Zaraz cię siłą stąd wyniosę. Chciał mnie uderzyć. To naprawdę musi z nim być coś bardzo, bardzo nie tak. Fabian, stój! Dobra, teraz trzeba to jak najszybciej posprzątać. Ale tu jest brudno. Dobra. Halo, uważaj jak chodzisz. Te dzieciaki są naprawdę nieznośne. Gdzie ty jesteś, maluchu, co? Gdzie ty jesteś? Gdzie cię ta matka zabrała? Czas wracać do pracy. Nie daję już sobie z tym wszystkim rady. Nie wytrzymam tu więcej ani sekundy w tym ośrodku. Mam już tego wszystkiego dość. Tato, gdybyś tutaj był. Bardzo bym chciał, żebyś tutaj był. Żebyś mnie przytulił. Chciałbym cię zobaczyć. Nienawidzę tego mojego życia i to wszystko przez moją głupią matkę. Niech teraz, nie wiem, pewnie teraz siedzi sobie z tym Michałkiem. Mam tego wszystkiego dość. Mam ochotę zniszczyć cały świat i być jeden z ojcem. Dobra, czas posprzątać łazienkę. Okej, tutaj trzeba to przemyć. Okej. Uważaj, jak chodzisz, dzieciaku. Jeju, sorry. Sorry, sorry, to ty sobie możesz do kolegi powiedzieć. Ha, taki mądry jesteś? Nie jestem twoim kolegą, rozumiesz to, dzieciaku? Zaraz naskarżę do pani dyrektorki i zobaczysz, co będzie. Potem wezwię twoich rodziców. Wezwię moich rodziców, tak. To znaczy, przepraszam. Ojeju. Trudno. Dobra. Co tam leży?
Nie, czy to jest moje zdjęcie? To ten chłopak zostawił? Po co mu moje zdjęcie? Ha, dziwne to. Idę mu to oddać. Nikt mnie na tym świecie nie rozumie. Ha? Ten chłopak jest strasznie podobny do Fabiana.